Witam Was serdecznie kolejnego dnia, kolejnej wyprawy. Słuchajcie, dzisiaj nietypowo, bo pierwsze spotkanie z moimi widzkami, <laughs> również grzybiarami.
Cześć!
Pani przyjechała aż z Warszawy, w sumie to spod Warszawy, z mamą. No i pomalutku, <laughs> ta, pani mówi, że Marcin zaraził.
Tak mnie pan Marcin zaraził grzybami, że nie dałam spokoju.
<laughs> No, aż w końcu wylądowaliśmy razem tutaj wspólnie u mnie w lesie. No i pomalutku coś tam, coś tam w koszyczku ląduje, prawda?
Tak, coś się zaczyna, o.
No na razie jeszcze pani sobie nie... Na razie same maluchy, jakieś koźlarzyki.
O. Ale dopiero weszłyśmy, weszliśmy.
<laughs> No weszły.
Na samym wejściu.
Tak jest.
Wszystko przed nami.
Tak jest, dokładnie. Także jeszcze Matulka jest z nami, także jestem obstawiony dzisiaj kobietami.
Będzie koncert.
<laughs> Dobra, to się tak troszkę rozdzielimy i sobie pozbieram. Pozwoliliśmy sobie z Asią tutaj przejść na ty. No ale zobaczcie, jakie tutaj startują grzyby na drodze. Pani tylko zobaczy, co tu w świętokrzyskich lasach się dzieje. Zadowolona już?
To są cudeńka.
<laughs> No.
Cudeńka są.
Fajnie, też się cieszy ta mama.
Pięknego.
Cofnąłem się po Asie. Tam z tych liści ją wyciągnąłem. Bo ja tutaj przeszedłem taką jedną inną drogą. Ja wiedziałem, że coś tu może być. Już dochodzimy do tego miejsca. <laughs> Chciałem tylko nagrać reakcję pani Joasi, jak zobaczy tego grzyba. Pani Joasiu, tu jest taki maluch, nie? Ja go nawet wezmę dla pani. Oczywiście dzisiaj. Proszę.
Dzięki piękne.
No ale proszę teraz spojrzeć na to. No pani, pani zobaczy, co tu jest. No zobaczcie, jaki grzyb.
Jeju. Ale cudo, oh my god.
Zobaczcie, jak on wygląda.
Ja cię kręcę. O Jezuniu, jaki piękny. Już go podejmujemy.
Ale sztuka.
Ale cudeńko. Proszę, zobaczcie, jakie cudo.
No, takie rzeczy w Świętokrzyskim.
Takie grzybki się tylko w Świętokrzyskim zbiera. Nigdzie indziej.
Przepiękny jest.
Mm, cudeńko.
Dobra. No, niezły traf, niezły, niezły.
Super.
No, teraz jakieś maślaczki dla odmiany się trafiły, także
Tak, piękne, zdrowiutkie, śliczne. Maślaczek modrzewiowy.
tak jest, żółciutki.
Tak, żółciutki.
No i na razie jesteśmy w takim kawałku lasu, gdzie raczej tutaj prawdziwka się nie będziemy spodziewać, ale za jakieś pięć minut pewnie <laughs> znowu z jakimś pięknym borowikiem wystrzelimy tutaj, bo no bo nie oszukujmy się, no ja wiem, gdzie idę, gdzie się znajduję, gdzie grzyb, gdzie nie. Bo już z daleka coś widać, się też żółci na, na pewno, bo tutaj maślaki są to.
Mhm.
No nic, troszkę dzisiaj może być rozbiegany ten filmik, ale no to spójrzcie, moi drodzy, teraz.
Idziemy sobie taką drogą tutaj z Joasią. Rozmawiamy sobie. Od gadu gadu.
Gadu, gadu. A tu takie sztuki.
Mi tu wzrok, mi tu wzrok poleciał.
O, proszę.
Zobaczcie, tylko się odkrywa.
Proszę.
I takie słoiczkowe.
Listki. Piękności.
Że zobaczcie, ileż tu tego jest. Kolejne. Pani Joasia tutaj zbiera. A my przejdziemy, bo patrzcie, co tu się jeszcze wyłoniło. To nie wszystko dokładnie.
To jest dopiero koncert się zaczyna.
Ale ten jaki. Tu kolejne jakieś, no ale spójrzcie na tego kolejnego. Ależ jesienne, piękne grzyby. A zdrowe to są, Joasiu, nie?
Tak, wszystkie zdrowiutkie.
No ale mówiłem tam, że wyjdziemy jeszcze kawałek i że na pewno coś tu się dalej jeszcze jakiś borowik trafi, bo tam był taki inny troszkę las, no ale sami widzicie, jakie grzybki wyskakują.
Nie ma sztuki, żeby wyskakują. Coś pięknego.
No jeszcze obiecuję, że ze dwie osoby w tym sezonie to zaproszę tak na wspólne grzybobranie na takie piękne borowiki. No, pani niech se tutaj zbiera. No ale w koszyku fajnie przybywa. Tych małych to oczywiście nie ma co czyścić, bo to jest za dużo ziemi, za dużo roboty w domu se.
Tak. Tak.
A zdrowe są to na pewno.
Czyściutko.
No, no.
Zdrowiuśkie. Piękności.
Super.
Po prostu cudeńka. Zobaczcie, jakie piękne. Tylko jest mokro, więc jest dużo ziemi, ale wszystko zdrowiutkie, proszę bardzo. Jak jeden mąż, proszę.
No, ekstra, ekstra, naprawdę.
Coś pięknego.
Myślę, myślę, że już pani jest zadowolona.
Ja jestem przeszczęśliwa dzisiaj.
No i ekstra. To jest...
Tylko i wyłącznie dzięki panu Marcinowi.
O, już bez przesady.
No, no bez, bez.
No, dobrze, to nic. To jeszcze sobie tutaj trochę pobłądzimy wzrokiem. Tak, bo tu gdzie się nie... Zobaczcie. Zobaczcie.
I to nawet nie pojedyncze, tylko od razu kępkami rosną.
Tak, i to... I tego zerwę, żeby wam pokazać tak.
Mm.
Patrzcie, jakie bryłeczki. No coś pięknego.
Bąbelki piękne.
No i teraz może pani weźmie. Joasiu, weź tego. Wyciągnij, może jakoś delikatnie. Patrz, tu jeszcze jeden taki się chowa.
Aha, jedź.
Ależ bryły. No to jedno miejsce to już tak zasiliło. I to zobaczcie, bezpośrednio przy drodze.
U,
<laughs> Ciężko, nie? Może pomogę.
u, dawaj, na dwie.
No na dwie. We dwójkę musimy go wyciągać.
O, dało radę. Zobaczcie, jaka bomba.
No. No.
Zobaczcie, jakie cudeńko piękne.
No, przepiękny po prostu.
Dobre sześćset gram.
To jeszcze i tego.
Jeszcze taki cudo. Jedno mamy piękne.
No, zresztą każdy jeden tutaj.
Troszkę wszystkie jedne piękności.
No, troszkę czyszczenia będzie.
Troszkę go już ten, ale nóżka jest okej.
Tak, również piękna bryłka.
Coś pięknego.
No.
I to są właśnie świętokrzyskie grzybki.
<laughs> Tak jest.
Nigdzie takich nie znajdziecie.
<laughs> No i nawet tutaj bezpośrednio jeszcze pani Joasia tam zbiera. A tu zobaczcie, na drodze bezpośrednio jeszcze jakiś rośnie. No to zobaczcie, jak w koszyku przybyło.
W ciągu pół godziny.
W przeciągu pół godziny, tak.
Nawet i to chyba nie.
Mm, dokładnie. No i wszyscy na razie w grupie. No ale zobaczcie tutaj, jakiego matulka trafiła. Oczywiście grzyby zbieramy dla pań dzisiaj. No ale zobaczcie na to. <laughs> No jak w koszyku to będzie wyglądał.
Halo, ale to nie mój, to mamy.
No ale nie, my zbieramy, my zbieramy dla was.
No to co?
No, no oczywiście, no.
Dziękuję bardzo.
No.
Tak.
Ale widziała pani?
Zobacz, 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 jaką bombkę piękną znalazłem.
Zobacz. Nie, po prostu nie.
Ja będę nosić, żeby ciężko nie było po prostu.
A ja też te, a ja też teraz znalazłam.
Cudo. A co ty tam znalazłaś, co
Tak, o.
O, i jakie
myśmy przechodzili przez drogę?
No, a my minęliśmy. Dobra, koniec gadania, idziemy dalej. Zabieram te kobiety dalej. No i sobie schodzimy taką drogą. Panie tutaj mówi, rozmawiamy, że na drogach się trafiają. No i tak jakbyśmy wykrakali.
Proszę.
Ale zobaczcie, jakie brudasy. <laughs> Brudasy niesamowite, ale,
Patrz, patrz. A, jeszcze,
ale bezpośrednio na drodze.
jeszcze mi się marzy sosnowego znaleźć. Nigdy jeszcze nie znalazłam sosnowego prawdziwka.
Nie. No i po znacznej przerwie w końcu coś trafiliśmy. Nie, no to jest borowik.
Borowik, ale zjedzony.
Oj, ale zjedzony.
Ale może czapeczka będzie okej, zobacz.
Zjedzony.
No ale zobaczcie, ale tu już mniejsze.
O, proszę.
Tu już mniejsze widać, takie do słoiczka.
Już dopatrzona. Ścieżki kawałek znaleźliśmy. O, tu coś, ale malunio.
Tak, malunie, tak, to dopiero.
Dopiero
Mówię, jeszcze nie w punkt trafiliśmy, bo to dopiero wszystko się zaczyna.
kluje się, wszystko się pomalutku się wykluwa.
Kluje, dokładnie. No i pomalutku wracamy już. Kobitki se tam idą. <laughs> Gadają. No coś tam się trafiło, no pokażę wam jeszcze na koniec. Ale tam na początku bardziej nam się trafiały. Teraz właśnie w takich terenach. No to było tak jakieś sporadycznie pojedyncze sztuki, no ale panie, myślę, że zadowolone. Zresztą sam taki spacer po lesie fajny, troszkę przykropiło. Nie jest za ciepło, super. Kobitki się tam zachwycają jakimś podgrzybem. A zobaczcie tutaj. Przy jakimś śmieciu. Zobaczy pani. Tamten pogrzyb, a tutaj.
Proszę, proszę. A tu prawdziweczek piękny, ślicznie.
No, także pomału wracamy, ale jeszcze coś tam, jakiś grzybek się trafi.
O, jakie cudeńko.
No, fajny, fajny.
Mm.
Mamy, proszę Państwa, kozią bródkę.
No, a to
Proszę bardzo, nieduża, ale jaka piękna.
tak jest.
Druga dopiero wy, wykwita.
A to która znajdowała pani kiedyś?
O. Yy, tak, znalazłam kiedyś, ale jakoś tak nie odważyłam się zrobić.
Poważnie? No to śmiało.
Tak, a ludzie mówią, że jest przepyszna i orzechowy smak i że coś wyśmienitego.
Tak, to jest na pewno siedzą się. Tak jest. Dokładnie.
A ta jest czysta nawet, bo niektóre to są takie brudne bardzo.
Tak, tak, tak. No, bo tu jest taki las. No, ale fajnie. No i zobaczcie, to nie są dwie sztuki.
Jak to mój wnusio mówi? No nie.
To nie są dwie sztuki. Tu proszę zobaczyć.
Proszę, tu, tu, tu.
Tam.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć,
Tu na drodze jeszcze jaki piękny.
siedem.
Ależ tutaj fajnie trafiliśmy teraz.
No.
Praktycznie już wracamy, ale...
Ten zjedzony.
No ale gra w koszyku, gra.
Ale pięknie.
Jest i tych borowików, ten siedzuń tu jeszcze.
Coś pięknego. Patrz, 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 co tu się dzieje.
No.
Patrz, jakie cudeńko.
No.
Sobie siedzi piękne. Takie baryłki by były jak ten.
Tak, właśnie, tak.
Taka bombka. A, jeszcze Państwu pokażemy.
Co pokażemy?
A, ja go nie mam. Mama go ma, dobra.
<laughs> A to już pokazywałem wcześniej, tak.
Tą banieczkę chciałam. Tak?
No ale zobaczcie tu ile jest tego.
Rzuciłeś ją? Zobacz, patrz, proszę, patrzcie. O, kolejna bombka.
No.
Kolejna bombeczka. I jeszcze jedna. O, dwie. Proszę.
Dokładnie.
Proszę.
No i jeszcze tutaj zobaczcie, jakie się chowają.
Ale pięknie. Cudeńka.
No fajnie, tutaj fajnie.
O, jeszcze jeden.
<laughs> No, bo to tak się wydaje, że jak w tym mchu się tak chowają.
Tak. Coś pięknego.
No to myślę, że panie zadowolone z dzisiejszego grzybobrania.
Coś pięknego. O, jestem przeszczęśliwa.
No i to cieszy.
Nic mnie tak nie uszczęśliwia jak grzybki.
<laughs> I my już praktycznie prawie, że wychodzimy z lasu.
Proszę.
A tutaj z Joasią.
A tu jest.
A tu jeszcze nas dwa no.
Tu jeszcze takie cudeńko. O, dwa nawet, ale maluszka nie będziemy wyjmować.
Nie, małego nie. To jeszcze jakiś kozaczek na koniec nam się trafił.
Maluszka zostawimy. O. O, a ten sobie zostanie.
No jasne. No, <laughs> ja mam, ale plecak śmieci.
Pięknie.
Tu jakaś butelka jeszcze, to ja wezmę już.
Tak.
Ale jeszcze, jeszcze nam się taki fajny tutaj trafił na koniec. No i pomału się będziemy z wami żegnać. Jeszcze pokażę może cały zbiór jaki dzisiaj. No i widać, że ten grzybek dopiero będzie. To jest dopiero zaczątek tego wysypu. No i może szału nie ma. Tam coś w koszyku jest. Tutaj jest taki kosz. No ale sami widzieliście, jakie piękne grzyby, także malutko się będę z wami żegnać. Również w imieniu kobitek, czyli Joasi, jej mamy i również mojej mamy, bo również z nami była. Powiem wam, że dostałem prezent, jaki Dla grzybiarza to chyba najlepszy prezent, jaki można było sobie wymarzyć. Także dziękuję, Jasiu, dziękuję pani mamie również za ten koszyk i małe co nieco. Już dziękowałem oczywiście, ale tu jeszcze raz tak wirtualnie podziękuję. No sami widzieliście, coś tam się trafiało, widać, że te grzybki startują. Myślę, że kobitki zadowolone w miarę, no, no ja tak nie do końca, bo myślałem, że będzie lepiej, ale coś tam zawsze wylądowało w tym koszyku. A wam dziękuję za wspólny spacer dzisiaj wyjątkowo z nami. Do następnego, trzymajcie się, hej.